Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Snow i jak codziennie kontynuujemy naszą przygodę w F.E.A.R. Ostatnio nasi towarzysze zostawili nas na pastwę losu i odlecieli helikopterem bez nas. Teraz musimy zlikwidować zagrożenie ze strony ATC. To jest chyba jakaś wewnętrzna ochrona tego budynku, czy coś takiego. Mam nadzieję, że ten odcinek pójdzie o wiele lepiej niż ostatni, ponieważ wczorajszy poszedł, lekko mówiąc, tragicznie. Od razu zamknijmy za sobą drzwi, żeby nie było niespodzianek. Dobra, jesteśmy na dachu. Tu jest trup. Macie coś dla mnie? Dziękuję. Stamtąd odlecieli bez nas. Ja ich jeszcze dopadnę. Dobra, skakanie na dół nie ma sensu, bo wrócimy się. Czy gdzieś tutaj... Nie, gzymsu też nie ma. O, drzwi. O! Okej. Jest jeden. Nie ma litości. Tym to w ogóle już zaczęło miotać. Piękna ochrona, nie ma co mówić. Skulił się i myślał, że nic mu się nie stanie. Przeliczył się koleś. Dlaczego wy macie inne karabiny niż ja potrzebuję? Okej, apteczka i puszka. Puszka po nic mi jest. Okej. Już tak.
Flashlight. Go see what it was. He's over here.
Mam jeden granat.
Watch out! Grenade!
Mam nadzieję, że któryś dostał. Ups. Sami do siebie rzucacie? Zresztą ja tam nie będę kwestionował. Możecie się pozabijać wszyscy.
He's rushing!
Nie, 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 nie. Nie raszuję na was.
Help me! Oh! Need reinforcements.
Ja ci dam posiłki. Posiłek to możesz sobie w domu zjeść. Dobra, zgaś tą latarkę. Co tutaj jest? Apteczka. Szybko, szybko. Młotek. Młotek mi jest niepotrzebny.
This way!
Jeszcze. Dobra, szkoda mi amunicji do tego. Do tego również.
No, padnij. Dziękuję, chyba jeszcze głowa mu odleciała. Jeszcze żyje. Dobra, to załatwiło sprawę. Chyba tędy. Dobra, sprawdzałem, czy mikrofon jest włączony. I pięknie. Zawsze coś musi się zawalić. Aha, my pływamy, dobra, trzeba się stąd wydostać. Chłopie, ile ty ważysz? Znajdź drogę powrotną do głównego budynku. Nie powiem, co ciśnie mi się na usta. Dobra. A, nie uśmiecha mi się to. No ale skoro tam się ulatnia gaz. Wystarczy iskra. I będzie źle. Nie wybuchaj, nie wybuchaj. Jak ktoś mi tu strzeli, to ja go strzelę. O, świetnie, musimy tu kłódkę rozwalić. Chyba że... No, serio? Oj, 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 oj. Dobra. Bardzo brzydki skrypt się uruchomił. No ale dobra, niech będzie. Przynajmniej zaoszczędziliśmy jeden nabój. Okej. Tędy już się nie przedostaniemy, ale tędy się przedostaniemy. Co to jest? Wzmacniacz ruchów. Czy tam odruchów. No i dobra, okej. Co, mam sobie wody nabrać i ugasić pożar? Nie. Wow, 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 wow. Co, co, co? Zaraz się nam to wszystko na łeb zawali. Wskakuj tam, chłopie. Dobra. To jest chyba jedyna droga. Serio? Gro. Trollerska.
Dobra. Teraz ten cały budynek będzie mi się walił na głowę. Tu nic nie ma. Apteczka. Czy ja mogę ją... Worek na śmieci, spadaj. Nie mogę. Młotek, młotka nie chcę. Coś po kątach pochowane? Nie. Zamknij drzwi. Zamknąłeś, zamknąłeś. Narzędzia, pismo. Nic ciekawego, dobra. Dobra, czekam tylko, aż coś wielkiego mi na łeb spadnie. Jak się tu kucało? Czy to mnie zrani? Nie. Mam nadzieję, że tutaj się przedostanę do tego korytarza, gdzie była apteczka. Tak. Chłopie, wstań. Dziękuję. Bierz to. Okej, albo tędy, albo tamtędy. Pytanie, którędy? Wstawaj. Okej. Trochę sobie pochodzimy, pozwiedzamy. Wstawaj. Tutaj, tak. Wiedziałem, że prędzej czy później coś takiego się wydarzy. Niech tylko ten kurz opadnie. Muszę wiedzieć, na czym stoję. No, nie wydaje się, żebyś tam doskoczył. Bądź co bądź, potrafisz robić magiczny rowerek, ale nie oszukujmy się. Ale inny... A nie, jest inna droga. Okej. Halo. Serio? Tu taki spokój będę miał cały czas? Zero strażników, zero wszystkiego. Halo. Tam też nikogo nie ma. Ja Jezu, nie, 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 nie. Co mnie? Musiało mnie coś strollować.
Dobra, teraz musimy się zastanowić. O, jak odciąć dopływ gazu tutaj? Tu nie. Tu nie. No, tu jest pokrętło, chłopie. Tu, tu. Co, musisz kucnąć? Nie. Może tutaj coś? Nie. Halo? Chyba że w taki sposób mam się... Wątpię. No to pytanie, pytanie, pytanie za 100 punktów. Chyba że... Chyba że, chyba że... Aha. Dobra, i co nas czeka po drugiej stronie? The fuck. Jak nie sufit, to trupy z sufitu. Zdecydować się. Apteczka chętnie. Ale ja bym jeszcze chętnie przyjął amunicję, której oczywiście nie ma. Coś ty tam robił? No, wreszcie. O, możemy iść tutaj. Tutaj będziemy szli z powrotem. Zobaczymy, co jest tutaj. Halo? Dziwna przycinka. Tu zlecę tam, gdzie ten trup zleciał. A tutaj... A tutaj nie wiem gdzie. Aha, tutaj. Okej. Wstań. Dziękuję ci. Dobra, teraz mamy drogę wolną. Ja się napiję. Mam nadzieję, że nie było obleśnych dźwięków. Co ja słyszałem?
They left her in darkness. They left her to die.
Okej, wszystko się wali, ale na szczęście nie na naszą głowę. Co mnie bardzo... Oj, latarko. Okej, kolejny zapis. Dobra. Tu zdecydowanie nie chcę stać. Już sobie wyobrażam, jak winda spada mi prosto na głowę. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Najpierw może dół. No, wiem, że dasz radę. <clears throat> Jednak nie dasz rady. Czy się mogę tym pobawić? Mogę. Nie wiem, co to robi, ale skoro możemy się pobawić, to się pobawmy. Okej, woda się tylko unosi. I znów jakiś dziwny spadek klatek. Zastanawia mnie, czy to jest po prostu bug. Teraz czy tam faktycznie coś się miota w tej wodzie. Zaraz się przekonamy. Siup. Siup. Na szczęście nasz bohater nie musi oddychać. Po co mu to? A gdzie tutaj wypłynę? Gdzie ja jestem? Dobra, już. Aha. Okej. Tu coś mryga. Nie mogę tego, ale to mogę użyć. I co to zrobiło? Tu się panel uruchomił. Czy ja... Dobra, wejdźmy na górę, zobaczymy, co tutaj nas czeka.
Halo. Znowu zapis. No tak. Nie ma to jak sobie kółeczko zrobić. Ale zapewne dobrze zrobiłem, że tutaj przyszedłem, bo prędzej czy później i tak pewnie tutaj trzeba byłoby przyjść. Tak więc teraz pytanie. Aha. Skąd wy się tu wzięliście? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Oj, to było złe. To było bardzo złe. Gdzie ja zapisałem grę? Aha, tu. Aha, tutaj gra sama się zapisała, okej. Jestem ciekaw, czy wy tu przyjdziecie. Halo? Chyba nie. Ale... Czy ty nie... Aha, to się używa G. A, mina chyba nie wybuchnie. Tam się jeden czai. Dobra. Za ho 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 ho. Nie, nie wybucha. Ho, ho, ho. Czy ten wielki już padł? Mam nadzieję, że tak. Dobra, wykorzystam to, że jeszcze mnie jakieś dodatkowe dziady nie atakują.
Dobra, i zmieniamy na karabin. Ciebie nie mogę wziąć. Gdzie jest twoja broń? Dobra, już podniosłem. Ciebie też nie mogę wziąć. Dobra, i teraz winda działa. Stamtąd przyszedłem. A co jest tutaj u góry? Może coś ciekawego? Coś... No nie bardzo. Tak więc do windy. Aha, na takiej zasadzie. Dobra. Dobra, sufit wygląda solidnie. Okej. Interwał 6. Przechwycenie. Sayonara, frajerze. Brzmi
Son of a bitch, I thought we'd lost you. While you were out of contact, I got a read on Fettel's transmitter.
Nie.
He's all the way on the other side of the research area from you. You're gonna have to hustle to intercept.
Czy on się teleportuje? O, fuck.